Dziś mam dla Was suplement, a więc legendę. Czyta Beata Czapiewska, aktorka Projektu 41.
Piotr Czapiewski, Legenda o Moskalu, który spadł z wieży Chojnickiej Fary. Dawno, dawno temu wojna siedmioletnia pustoszyła Europę. Wojska rosyjskie pod dowództwem generała Apraksina zajęły Chojnice i okoliczne wsie, pomimo że one należały wtedy do Rzeczpospolitej. Żołnierze carycy Elżbiety byli okrutni i bezlitośni dla miejscowej ludności. Grabili, gwałcili i mordowali bez skrupułów. Na wieży kościoła świętego Jana Chrzciciela urządzili posterunek obserwacyjny, skąd mogli kontrolować całe miasto i okolice, wypatrując ruchów wrogich wojsk. Pewnego dnia, a dokładnie było to 25 maja 1759 roku, jeden z rosyjskich żołnierzy, duży i silny mężczyzna o rudej brodzie i dzikim spojrzeniu, który miał na imię Iwan i był znany ze swojej brutalności i zamiłowania do alkoholu, postanowił napić się wódki. Zaczął więc chodzić od domu do domu i waląc w drzwi krzyczał: „Dajcie mi wódki!” Trafił w końcu na niezamknięte drzwi i wpadł do domu Hanki i Jana, którzy byli dopiero miesiąc po ślubie. „Dajcie mi wódki!” głośno domagał się Iwan. Hanka natychmiast schowała się za szafą, ale Jan stanął przed sołdatem twardo, choć był o głowę niższy i znacznie szczuplejszy. Hanka pobladła ze strachu i drżącymi wargami zaczęła szeptać: „Zdrowaś Mario, łaski pełna”. Jan stanowczym zaś głosem powiedział: „Spokojnie, zaraz coś znajdziemy”. Olbrzym warknął nerwowo: „Szybciej, zaraz zaczynam wartę, a chce mi się pić”. Jan spokojnie podszedł do kufra stojącego pod oknem. Iwan, śledząc go wzrokiem, dostrzegł piękną młodą Hankę trzęsącą się ze strachu za szafą. Jej oczy lśniły niczym gwiazdy w półmroku pokoju. Jan wyciągnął z kufra dwie butelki wódki, która została im z wesela. Żołnierz nie zwracał już na niego uwagi. Uśmiechnął się rubasznie do Hanki i zażądał: „Dzisiaj będziesz moja. Przyjdę po ciebie zaraz po warcie”.
Hanka i Jan pobledli. Strach zmroził ich serca. Setki myśli kłębiło się w głowach. Co robić? Iwan wyszarpnął butelki z rąk Jana i zamaszystym kopniakiem przewrócił stół, na którym stały w wazonie wiosenne kwiaty. Po czym wyszedł. Co robić? Wyszeptał zatroskany Jan. Uciekniemy, zaproponowała Hanka. Do mojej ciotki, do Tucholi, tam nas nie znajdą. I rozpłakała się na myśl o opuszczeniu rodzinnego miasta. Ja zostanę, będę pilnował domu, zdecydował Jan. Nie, nie pozwolę ci na to, przecież on cię zabije, jak mnie nie znajdzie. Rozpłakała się Hanka i wtuliła się w Jana, obejmując go ramionami. Stali tak dłuższą chwilę, wtulając się w siebie. Rzekł wtedy Jan: tylko w Bogu nasza nadzieja. Uklękli razem przed ikoną w kształcie krzyża, jaki dostali na ślubie od wuja Huberta, który był kupcem i przywiózł z Włoch cenne przyprawy, zawożąc tam nasz polski bursztyn. Krzyż z San Damiano był przywieziony z samego Asyżu, metrowej wysokości z drewna bukowego i był kopią krzyża z klasztoru świętej Klary, tego samego krzyża, z którego w 1206 miał przemówić do świętego Franciszka sam Zbawiciel, nakazując: Franciszku, idź, napraw mój kościół. Trwali tak w modlitwie, zawierzając siebie i swoje zmartwienie Bogu. Tymczasem Iwan już na samym szczycie chojnickiej fary wypił całą butelkę wódki i poczuł się jak pan świata. Kiedy zaczęło mu się kręcić w głowie, wpadł na pomysł, by zrobić sobie żart z mieszkańców Chojnic. Wziął więc swoją procę i zaczął strzelać z wieży do ludzi na ulicach. Każdy celny strzał był dla niego powodem do śmiechu i okrzyków radości. Na dole panowała panika i strach. Ludzie uciekali przed pociskami Iwana, szukając schronienia w domach lub w kościele. Niektórzy modlili się o cud, żeby ktoś powstrzymał szaleńca na wieży. Inni próbowali się zorganizować i stawić opór. Zgromadzili się pod wieżą i zaczęli rzucać w nią kamieniami i kijami. Iwan jednak nie przejmował się tym i nadal strzelał do nich bezkarnie, gdyż wysokość, na jakiej się znajdował, chroniła go przed pociskami wściekłych mieszkańców. I wtedy stało się coś niespodziewanego. Wypity przez Iwana alkohol uderzył mu do głowy i sprawił, że stracił równowagę. Zawisł przez chwilę na murze wieży, a potem runął na ziemię z wielkim hukiem. Upadł tak nieszczęśliwie i z takiej wysokości, że złamał sobie kark i zginął na miejscu.
Ludzie na dole byli zdumieni i szczęśliwi zarazem. Uznali to za znak Bożej sprawiedliwości i opatrzności. Podbiegli do ciała Iwana. Jedni zaczęli go kopać, inni pluć na niego. Poruszeni okrzykami i wrzawą pod farą przybiegli również Hanka i Jan. Ich radość i wdzięczność Panu Bogu nie miała końca. Jan powstrzymał tłum bezczeszczący zwłoki żołnierza i powiedział: Miłosierdzie nakazuje grzebać umarłych, nawet jeśli byli naszymi wrogami. Tłum się uspokoił. Ktoś przyniósł łopatę, szpadel. Szybko obok ciała wykopano 2-metrowy dół. Posłano również po proboszcza, który pomodlił się nad ciałem Iwana. Pozostali żołnierze rosyjscy wydawali się niezainteresowani losem towarzysza i dalej obserwowali z wieży Chojnickiej Fary, czy nie nadciągają od strony Człuchowa wojska pruskie. Jan potrafił czytać i pisać, a na dodatek był dobrym kaligrafem. Wydrapał zatem na murze kościoła napis: Tu Moskal leży, który spadł z wieży. Była to pamiątka tego wydarzenia i przestroga dla innych rosyjskich żołnierzy. Hanka i Jan żyli długo i szczęśliwie. Urodziło się im 6 dzieci, z których najstarszy syn, któremu dali na imię Franciszek, został zakonnikiem w brązowym habicie. Od tamtej pory napis ten jest widoczny na murze kościoła świętego Jana Chrzciciela w Chojnicach. Pomimo pożarów i wojennych zniszczeń, już nie w całości, ale we fragmencie napis ocalał do dnia dzisiejszego. Tu Moskal leży, który... Wyryta gwoździem w cegle inskrypcja jest świadkiem historii i stanowi atrakcję turystyczną naszego miasta.